Społeczność Team Fortress 2 teraz ma ogromną podnietę, bo Gaben był ostatnio w wywiadzie i zapytali go, czy są w planach jakieś aktualizacje do Team Fortress 2, po czym on odpowiedział
Yes, we have updates for Team Fortress 2.
w polskim tłumaczeniu: tak, mamy aktualizację do Team Fortress 2. I ja rozumiem, że po usłyszeniu tego to społeczność nagle urządziła wielką imprę, ale moim zdaniem jak na razie nie ma powodu, żeby się aż tak bardzo cieszyć. Ponieważ po tym, jak powiedział, że mają aktualizację do TF-a, zapytali go, czy coś zrobią z problemem z cheatbotami i hakerami, którzy psują teraz grę na casualu. I na to Gaben odpowiedział,
We're very, very aware of the problem and I think we have good solutions for it.
w tłumaczeniu na polski to: jestem bardzo świadomy problemu i myślę, że mamy na to dobre rozwiązanie. I właśnie o tym chciałem pogadać w tym odcinku, bo większość osób pokazuje na swoich filmikach, że Gaben tylko powiedział, że mają aktualizację w planach, ale omijają to ostatnie, co ja wam przed chwilą pokazałem. I właśnie dlatego, że większość osób pomija to ostatnie, to cała społeczność teraz myśli, że w planach jest jakaś duża aktualizacja, jakiś heavy update albo coś w stylu Jungle Inferno, jeśli chodzi o content. I wydaje mi się, że tak nie będzie. Serio. Myślę, że ta aktualizacja, o której mówi Gaben, będzie aktualizacją, która naprawia tą całą sytuację z botami, albo będzie to jakiś mały community update. Oczywiście mogę się mylić, ja tylko wyrażam swoje zdanie na ten temat. Nie spodziewajcie się nowych map, trybów gry, nowych broni czy czegokolwiek takiego, nie? Mi się serio wydaje, że to będzie tylko aktualizacja na te boty. I żeby nie było, ja się serio cieszę, że Valve w końcu zaczyna się interesować TF-em i chce naprawić grę. Ale jak już mówiłem, prawie cała społeczność oczekuje teraz, że następna aktualizacja będzie jakimś heavy update'em albo coś w tym stylu. Ale tak nie będzie. Na 80% jestem pewny, że tak nie będzie. I dlatego robię ten filmik, żeby powiedzieć wam, żebyście nie podniecali się za bardzo tym, bo jak teraz sobie wmówicie, że następny update to będzie właśnie taki heavy update albo drugi Jungle Inferno, to jak okaże się, że ta aktualizacja do TF-a, o której mówi Gaben, to tylko fix na boty, a nie na przykład nowe bronie, nowe mapy, to będziecie źli na Valve i będziecie potem marudzić na forum, że Valve nic nie robi z grą. Po prostu nie oczekujcie jakiegoś dużego update'a. Nie podniecajcie się za bardzo. Gaben nie potwierdził nic, powiedział tylko, że mają w planach aktualizację. Ja nie wiem, po prostu nie podniecajcie się za bardzo, naprawdę.